Siemaneczko, kochani, z tej strony Patixon, a to jest kolejny odcinek ze Skywarsów. Dzisiaj jest ze mną mm, Bartek.
E, hello there.
Aha, dobra.
Dobra.
Y, użyj swojego dużego dźwięku mikrofonu, tak zwanego.
<laughs> Także więc.
Nie wiem, wiem czy wiecie, ale on umie god coś tam. <laughs>
Okej. Ale dostał comebacka, gościu. Zabiłem go.
Oj, oj. Y, jakbyście, jakbyście myśleli, to...
Czekaj, bo tu zombie, zombiaczka dał. Czekaj, nie, nie, nie podchodź tam, nie podchodź tam.
O kurde. To jakby co, jakbyście nie wiedzieli, to on jest mega dobry w Skywarsy, powiem wam.
Jestem mega dobry, jestem bobem.
On jest jak taki bot. Co? Dobra.
Leży? No jeszcze jeden, no nie. Ja się bawić.
Tamten miał w ogóle, tamten miał w ogóle dwa H P, co go zabiłeś, a więc... Yy.
No, jeden miał jedenaście już tam też zrobiłem.
A jakbyście chcieli więcej odcinków z Bartkiem, to piszcie w komentarzach.
E, no, fajnie by było. Ogólnie pewnie mi klawiaturę słuchacie, ale to już wybaczcie. Ogólnie, e, jak wam minął tydzień szkolny? Możecie napisać w komentarzach, się pochwalić.
Mi dobrze. Ja wiem jak wam. Mam nadzieję, że dobrze.
No, mi też dobrze, Max chyba o tym wie. Nie muszę ci pisać z jakich powodów. Sam dobrze wiesz. Ty, mam, mam, mam głowę takiego gościa, admina i mam plus dwieście do I Q.
No. O nie, mam, mam drewniany ten. Mam drewniany mieczyk.
Tfu, nie no, nie będę.
Mam drewniany mieczyk najgorzej.
Nie będę drewniany, ale przed chwilą znalazłem dobrze.
Mam drewniany mieczyk najgorzej.
No, bez kitu. Czekaj, czekaj, czekaj.
Czekaj. E, oni już się tutaj biją, więc...
O, ale dostałem... Ale dostałem lutę.
Ajajaj.
Na drogę.
Dobra, to ja już w ogóle na, na jolo idę, bo to nie ma sensu.
Może w końcu. Żyjesz czy nie?
Nie. <laughs> Chomik, nie wariuj.
Polecam. Magda Gessler.
Chomik, nie, nie świruj. Bo mi chory, bo mi chomik właśnie świruje.
Nie świruj. Weź, bo to cringe trochę. W ogóle, że gramy w Minecrafta.
Dobra, zaraz zaczynamy.
Ja nie jestem mega dobry w Skywars. Nie mów tak.
On jest taki dobry, że mi zrobił, nie wiem, trzy winy pod rząd, a więc...
Nieprawda. Nie, nie jestem. No Max, kurde.
Więc no.
Weź, bo później będę, że, że jestem spoceńcem w Minecrafta.
Nie, on nie jest spoceńcem, on rzadko gra w Minecrafta. Powiem wam.
Kurde, o kurde, o kurde. Ale podjeżdża, ale podjeżdża, ale podjeżdża. Ha. Co?
Leży jeden.
Dobra. Ja biorę tutaj jego.
Ja się tu zabunkrowałem.
Wow, wow, wow! Dobra, ja już zginę. Już ginę, dzięki. Już ginę.
Hello there!
A jakbyście chcieli odcinek z kamerką, to mogę zrobić odcinek z kamerką, bo mam gdzieś kamerkę schowaną. Tylko że nie będę pokazywał twarzy, bo nie pokazuję. A więc nie wiem, po co odcinek z kamerką.
No i rewolwy ty. A! Idź stąd.
Jaki my rewolfy, ty halo. Przepraszam.
O, oj, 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 coś chyba wyszło na jaw.
Się nie, bo ja nie mam nic wspólnego z Myrywolfem. Znaczy go znam, ale no, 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 no tak jakby nie. Zaraz, ty, ty już ży ty żyjesz nadal?
Ja żyję.
A, tutaj jest.
Ja mam trzydzieści fragi.
Ej, ale po główce chyba już widzę, jaki masz skin, nie? Po główce jak się do ciebie tapam. Ojej, ojej, zombiak. Dobra. Gdzie jest jeszcze jakiś typ? Nie ma go. Czekaj.
Jakbyś mi info dał, to by było fajnie.
Eee, inni się klepią. Jeszcze więcej klepania. Dwa teamy są.
Jest ktoś na środku?
Już są obite. Jeden jest na, na środku. Jak widzicie, mam fajne shaderki. I w ogóle jestem zdziwiony, czemu mi te shader, czemu mi nie ladży, chociaż... No jak widzicie, mam sobie render distance, bo inaczej to...
A!
To by było słabo. O kurde.
Tak się nie robi.
O kurde.
Chciałem go podjechać z siedmioma H P. Właśnie gość miał dwadzieścia, ale tamtego już ładnie sklepałem, widziałeś?
No. Ładnie było.
No drogo marnujesz.
Ach. Dobra. Kolejna ręka. Mm. Ta klasa w sumie wędkarz nie, nie jest dobra.
Masz jakiegoś tekstur packa?
Ja teraz chowam ten.
To możesz mi dać tą węd-, wędkę, bo to, to mi się przydaje.
Masz. Zrzuciłem ci.
Jak się bijesz, to wędka odrzuca tak jakby trochę.
No nie, znowu drewniany mieczyk, co to jest? Przepraszam, ale no. No prze... No.
Jeśli się mylę, to możecie mnie poprawić, bo ogólnie mam enchantowaną wędkę od Maxa.
Jakie?
Czekaj, czekaj. Ustawiam, okej.
Halo, jeśli usłyszeliście...
Będą podbijali, będą podbijali, czekaj, ja tu poczekam z blokiem, ja tu poczekam z blokiem.
Jeśli, jeśli usłyszeliście coś na my, to, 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 to nie.
Czekaj. Dobra, gościu leży.
Dobra, kolejny gościu będzie leżał.
Dobra, easy.
What? Co on miał?
Zrzucił.
On z... Widzieliście to? On z mega dużo kratek bił i tak na serio, on bił z pięciu kratek. Nie, nie przynajmniej.
Jeden do żółty.
On się odpalił.
Jezu, ja myślałem, że to, że tego weź mnie nie strasz.
Właśnie się dziwiłem, dlaczego do mnie nie podchodzisz i nagle ten, bijesz mieczem. Takie mówię, co?
Wow!
Gdzie? Co, jak?
Yy, na górze, na górze.
Idą po mnie.
Nie, gościu mnie z pleców.
Mam super, mam perełkę. Czekaj. Trzeba wyrzucić.
Dobra, patrzymy tutaj sobie na Myryexo. O kurde.
O Jezu!
Oj, oj, oj.
No jak nie trafiłem tą perłą? Jestem botem. Ja sobie zginąłem itemy.
A w ogóle ja tam, ja tam, ja, ja tutaj miałem, tam gdzie mnie zabito, ja miałem tam ten, drewnianą siekierkę z odrzutem jeden, a więc to by było bardzo dobre, tak kogoś spychnąć. I pewnie go użył. Hmm.
Tyr, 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 eyesight, tyr, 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 tyr.
Tyr, tyr, tyr.
Tyr, tyr, tyr. A dobrze mnie słychać? Halo, halo.
Tak, dobrze cię słychać. Przynajmniej ja dobrze cię słyszę.
Nie będę robił, nie będę robił szumów też. Przepraszam za...
I to jest...
Darcie mordy.
Ha. Przestań. Proszę, proszę.
Dobra.
To jest za głośne. Dam jeszcze, dam jeszcze taki napis, yy, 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 ściście słuchawki lub zdejmijcie słuchawki.
No sorry, to... To akurat się wytychy. <laughs> No ej!
Sorry.
No właśnie.
Wow! Uuu, bym prawie spadł.
Ale strefę dostała, maloła.
Ej, co?
Aha, ciebie też rzuciła.
No.
<laughs>
Dziewczyna nas porobiła.
Nie, po prostu...
O ile to była dziewczyna, bo...
Do biodra.
Czy to była, to ja nie wiem. Jeśli, jeśli byście chcieli więcej takich Skywarsików, to oczywiście...
Polecam do
Ale też będą tutaj Bedwarsy, party lub coś takiego.
No, na Jasie możemy zagrać pewnie.
I przepraszam was w pierwszym odcinku, bo po prostu no... Mm, tak jakby dałem, że to jest dla dzieci i nie, nie można było komentarzy pisać i taki trochę fail był. Bo zapomniałem, że w dwa tysiące dwudziestym trzeba właśnie takie rzeczy robić.
No w sumie było dla dzieci tak
Ech.
Lightning, maximum, czekaj, view body.
I'm super power man.
Nieprawda.
Ciekawe, czy tutaj ktoś będzie odpalony, czyli będzie cheaterem. Pewnie każdy. Ja nie wiem, czy wiecie, i oczywiście to jest serwer Derpmycy.
Polski serwer, bardzo fajny, najbardziej, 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 najbardziej dobrze oceniany ze wszystkich polskich serwerów, a więc polecam.
Promuj, promuj, daj. Tak ci nie zapłacą. <laughs> Dobra. Możesz promować, ale i tak ci teraz chyba nie zapłacą. Smutno.
No właśnie, bo ja im spons- sponsoruję kanał, a oni co, oni co?
Ale no, jakbyś miał nie, spokojnie.
Wow, wow, wow! Z jajek, z jajek, jajkarz, jajkarz. Wow, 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 wow.
Uważaj, uważaj, uważaj. No, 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 rzucaj tymi jajami.
No jajkiem, no jajkiem, no. Dużo zrobisz jajkiem. Dobra, giniesz, giniesz. Jest!
Leży. Tu jeszcze jeden podchodzi.
Zabita, zabita. Uważaj, bo ci też podjeżdżają tutaj.
Ja mam jajka.
Dam jeszcze takie mostki, żeby mieli problem. Żeby myśleli. O, dobrze, masz jajka, masz jajka.
Rzuciłem go.
Dobra, dawaj go, ciśniemy.
Zostawcie suba!
Za ten kill.
Dokładnie. Ale ja go nie trafiłem z daleka, tak głęboko.
Ale że, ale my żebrzemy o lajki, ale my żebrzemy o lajki.
Chłopie, ty nie widziałeś żebrania lajki.
Ej, tutaj jest gościu.
Gdzie?
Tutaj jest gościu, on się tutaj kopie. X D. Giń! Jest zniszczony. On był pod wyspą, nie i się kopał.
Mhm. Masz jakiegoś seta fajnego, jakiś hełm, czy coś?
Chciał uciec, nie? A ty gdzie jesteś?
Tutaj, za tobą.
A. Nie wiem, więc czy słyszycie dźwięk z Minecrafta.
Tam jest jakiś lód, idę do niego.
Mam nadzieję. Mam nadzieję je, jeszcze tak. Ja zamierzam sobie kupić dwa monitory, żeby mieć lepszą obserwację na nagrywanie, bo...
Yy, mam łuc.
Bo z jednym monitorem to jest słabo, bo nie wiesz, czy to się nadal nagrywa, czy jest dobrze. A z dwoma...
Dostał. Z łuku go trochę zacząłem obijać. Uważaj, on też ma, on też ma łuk.
Wow! O! O! Ty to widziałeś? On mnie zrzucił, a ja idealnie na ten tor, nie?
Tak.
O mój Boże, nie.
Zrzuciłem go.
Ha! Dobra. Możemy wykorzystać sobie jego ścieżkę.
Ej, jeszcze jeden.
Gdzie?
Uj, będzie strzelał, uważaj!
Wow, wow, wow. Wow, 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 wow. Muszę sobie kolejnego refilka zjeść.
Dobra, chodź tu.
Jest!
Leży.
Kolejne moje zabójstwo. Jest dobrze.
Jabłko jakieś.
Trzymam formę.
To jakieś jabłko.
Masz.
Czemu mi tego nie podnosi?
No bo jest koniec rundy, no. A co?
Aha, dobra. Wygraliśmy już.
Tak. Nie widziałeś tego wielkiego napisu z, z na, napisem to, to koniec?
Nie.
I mam nadzieję, że wasz weekend się, u-, że się uda, że będzie fajnie w sobotę i w niedzielę, bo mi tak.
Dobrze się da. Co nie?
Dobra.
Nie to, że coś, że coś wam sugeruję, ale...
Już jest, już jest, pra, już jest jedenaście i pół minut na, na, nagrania. Nie, to nieźle. Powiem, to nieźle. To dużo jest.
Musi być przynajmniej dziesięć minut, żeby hajs się zgadzał. <laughs> Proszę.
<laughs> Ale się hajs dostaje dopiero od tysiąca, wiesz o tym?
No wiem o tym.
Subskrybentów.
Ej, o! Gościu sobie spadł.
A później będę mógł mówić, żeby się hajs zgadzał.
Panika.
I wtedy bym mógł sobie używać filmów. I wtedy będę mógł na-, nagrywać filmy, których, których nie...
<laughs> Ty, bo, bo nigdy nie dobijesz tyle, jak tak będziesz mówił.
Będę mógł nagrywać...
Czekaj, bo oni zrobią zaraz broń do nas.
fi-, Będę mógł nagrywać filmy, które nie, nie trzeba reklamować. I za to będę jeszcze...
Ej, no jaki frajer, zrzucił mnie.
I co? What? Co to było?
Co? Ej, lol. Dawaj go, szkielecie, łoić go, miniony!
Zaraz co? W ogóle raz, jak zginąłem, to mój szkielet zabił jednego typa.
Ale oni mieli zbyt dobre sety. Ale go łoiły miniony.
Nie no, gościu miał... Dobrze mnie porobił. Albo był odpalony, albo po prostu skill.
Ale miał dobrego seta.
Albo był odpalony, albo miał skilla dobrego. Nie mówię, że już wszystkich nazywam od, od, od cheaterów, ale... Co oni robią? Możecie mi na, napisać w komentarzach. Yy,
A na który kanał to wrzucisz?
na mój Minecraftowy, czyli Patixon Minecraft.
A jak się... Patixon Minecrafta? No weź zrób jeden.
Jeden kanał nie, bo
Nie, niech ci się hajs zgadza do siebie.
najlepiej mieć dwa kanały, albo trzy. Yy, albo trzy.
Nieprawda, to nie jest fajne.
Najlepiej mieć trzy kanały i wtedy mieć więcej niż tysiąc subskrypcji i będziesz dostawał hajs potrójnie.
<laughs> Czyli na tym ci tylko zależy.
Nie.
Polecam youtubera Max Indiana.
Nie. Mi nie zależy na, na ten, na, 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 na pieniądzach.
No bo, bo chciałeś sobie Pace of Cards do Fortnite kupić. <laughs> Nie no, żartuję.
Co? Jakiego Fortnite'a? Wet, wet.
Będzie, będzie content z Fortnite'a.
Dobra. Ale już przestań używać tego swojego super głosu mikrofonu, okej? Bo
Okej. To się, jak coś, to się nazywa przester.
on, zac-, on zaczął te, tego mikrofonu używać dopiero jak n-, nagrywaliśmy, mówię serio.
Coconut, nut. Zaraz dostaniesz twarz z łuku.
O kurde, on już...
Hop.
Uwaga, bo celuje w ciebie. Uważaj!
Niech celuje. Jest jeszcze jeden. Dawaj go.
Jest!
Dobra.
Zabójstwo.
On tu idzie. Chodź, Max. Chodź, Max, do mnie.
Dobra. Tyt. Ej!
O! Wiesz, co ja zrobiłem?
No.
Ja cię pociągnąłem tą wędką, a gościu by w ciebie trafił z łuku, gdybym tego nie zrobił.
O ja! O ja, ale to, ale to, ale, ale to było dobre.
Ale wiesz, jak to z mojej perspektywy wyglądało?
No, ale z-, niestety ja nie widziałem, że on do mnie z łuku strzał.
Bo do ciebie strzelił z pleców.
No, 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 no.
Czekaj, czekaj, odsuń się, odsuń się, odsuń się.
No do... Jest! Padł! Co? Co to było?
Ej!
No mówiłem, odsuń się. Ja postawiłem lawę, a ty mnie pobiłeś.
Ej, ale ja nie widziałem. Ej, ale ja nawet nie, nie, nie widziałem, żeby on miał lawę w ręku. I ja, ja nagle się paliłem tysiąc razy na milisekundę i po prostu no... Co to było? Przepraszam, co to było? Albo miałem laga, albo no nie wiem, no. Ile...
Mm.
Ile to już ma minut? Halo? piętnaście już ma minut. Nie wiem, ale ja myślę le, le tak, że jak się wrzuca pierwszy...
Chcecie więcej odcinków ze mną, to zostaw suba, lajka.
Ja myślę, ja, ja, ja tak sądzę, że za pierwszy film musi być mniej niż piętnaście minut. Przynajmniej ja tak wiem. Że pierwszy film na twoim kanale to czy musi być piętnaście minut.
Ale ja nie, będę, nie wiem, może, może będę nagrywał, zależy jak mnie zachęcicie w komentarzach. Jak napiszecie zabij się, no to też, to też zacznę nagrywać.
To będzie, to będzie, to będzie, to będzie kanał jego i będzie, moż, będzie można wbić.
Fajna motywacja.
I możecie go, z, i możecie go zachęcić prośbą zabij się.
E, znaczy, no on też ma ogarnięty, ale... <clears throat> No to jest dobry pomysł. <laughs>
Najlepszy pomysł w historii Minecraft.
Ta, a później, później trzynastolatek, nie no, nie.
Trzynastolatek przez Minecraft umarł.
Co to jest?
Tutaj też jest skrzynka.
Co to jest?
Patrz, tutaj też jest skrzynka. Czwarta skrzynka taka tutaj jest.
Jezu, co to jest za messenger?
Patrz, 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 tutaj.
What the fuck?
Ej, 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 patrz.
No, no widzę, widzę, co mówisz.
Tutaj jest, tutaj jest skrzynka.
Ale to jest guzik.
Tutaj, skrzynka jest.
No i co? Nie obchodzi mnie.
No i właśnie chodzi o to, że ja, ja tego nie wiedziałem, że tam jest skrzynka.
To jest guzik. No i chodzi o to, że tu jest guzik i co?
Ojej, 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 ojej.
Niech podbije, niech podbije. Czekaj.
Ten zaraz, pod... dobra. Musimy tutaj patrzeć, czy <laughs> tamty spadł. A, bo ten się zajmuje tamtymi, a ten się zajmuje nami.
Dobra, czekaj. Masz coś, żeby go zrzucić? Ja mam w sumie szkieletona.
Nie. Tylko że będzie mógł trafiać mnie i tak to będzie trochę... Uważaj, uważaj, uważaj. On też umie, on też umie tego god coś tam, co ty tam robiłeś.
Niech go trafi.
<laughs> God coś tam, god coś tam, nowy skill.
No wiem, ale teraz nie będę robił, bo mogę. Tak.
Dobra.
Jaki dzban w ogóle? Ty, on lata!
Co on robi? On nie lata! On jest na szkle!
Aha, bo ja mam takie, taki teksturpek.
Wow!
Weź rzuć.
Nagle <laughs> we mnie strzelił.
Co on robi?
Co on robi? Yy, czy on się boi?
Nie wiem, ale ewidentnie chcę chyba... Aha, dobra, bo go...
Czy, ej, czy jego ziomuś porobił dwóch?
Tak. Alistar, czekaj, przesuń się. Niech się bije, niech się bije. I chodź teraz na plecy wchodzimy.
Dobra.
Bo się lag.
Jezu, jak mnie cofnęło!
Czekaj, czekaj, na shifcie, na shifcie, na shifcie.
Jak mnie cofnęło!
Na, na shifcie.
Ty, jak mnie cofnęło strasznie.
Na shifcie idź. Staliśmy z dwoma typami, z nim i z jeszcze jednym.
E, dobra, on już na, będzie z góry.
Eh.
Ta, on się buduje ciągle do nas.
A więc my sobie pójdziemy tutaj. Nie, zaraz leci. Mówiłem! Nie! Co to było? Spadłem. A ty gdzie? Ty na środku? Ty zdążyłeś.
Ja przeskoczyłem cztery bloki.
A ja nie, ja nie, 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 niestety nie, na mnie skoczył. Co? Ja...
Aha, mam laga.
No właśnie, ja też przez chwilę miałem.
O!
Uważaj za tobą! Jest typ. Jak? Aj. Ale było blisko. Spokojnie.
Widzia, widzia, widział to ktoś?
A więc teraz będzie ostatnia arenka na tym odcinku.
O kurde, ale go sklepałem.
A więc teraz to będzie ostatnia arenka na tym odcinku. I kończymy. Pewnie to będzie miało, nie wiem, jakieś szesnaście minut, siedemnaście.
A montujesz to?
Nie. Znaczy, najpierw bym musiał poszukać takiego programu do montowania.
Okay.
I wtedy będzie dobrze. Żeby na przykład ucinać nie, nie, niektóre rzeczy lub coś. Dobra.
Sorry, ale miałem taką
Ja idę do, tam do tyłu.
situation.
Determination.
Wyświać mi plely.
Że co?
Plely. Chłopie, plely.
Ole ja i pyl.
<laughs> Czekaj, czekaj.
Kurde, jakbym zobaczył tutaj...
On ma potę, ma potę jakąś sweetnessa chyba. Dobra. Ten pan już się z życiem pożegnał.
Ojoj! Ojoj, ojoj!
Dobra, jak po, idę podjechać.
Ojoj, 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 ojoj. Dostałem, dostałem z łuku.
Ej, czym ja dostaję?
Nie, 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 nie. On już we mnie, nie, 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 tutaj ten. Boże, Boże, Boże.
Wiesz co? Ja bym to wycofał.
Ojoj! Ojoj, weź, weź. No co? Jest? Nie zrzucił. Giniesz! Jest! Zabiłem go! Zabiłem go.
Czekaj, bo, za, bo, bo to będę musiał już ten robić z tym areną.
Zabiłem tamtego. Zabiłem tamtego. Jest dobrze.
Dobra, ja mu tu postawiłem, tu jest gość. Niech tu przyjdzie, ale ja mam loa.
Co? Co?
Dojadę go.
Jest. Dobra. Yy, dwa zabójstwa już mam. Wow. Dobra.
Ja mam trzy.
Yy, dobra, tutaj mamy już... Tutaj mamy już... Yy, dobra, tutaj teraz bierzemy sobie bloczki. I idziemy. Mamy taką fajną ten... <laughs> No dobra. Yy, tutaj yy, widać. No cóż.
Hashtag skillsy.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj go.
Myk, myk. Jezu, jaka strefa to była. Ojoj. Kurde, kurde, kurde. Ojoj, jaka to była strefa. Ojoj.
Dobra. Myk! Kurde. Lagi jakieś są. Dziwne. Ło, co to było? Dwóch naraz. Dobra, kończymy. Idziemy do lobby.
Dobra, dobra, no to chyba e,
Jestem już w lobby i się pożegnamy.
kolejny.
A więc, o, fajna mam, fajną mam minkę.
No, narka.
A więc myślę, że wam się odcinek podobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie strzelić łapeczki w górę i subika.
Zostawcie suba!
<laughs> Tak, zostawcie suba. A więc cześć i na razie, pa.
Narka. Dobra, halo, Max.